Przywoływanie, że my jesteśmy tutaj lepsi, gorsi, znaczy lepsi, bo już drugi raz Pani wygłasza, jest nie na miejscu. Nikt nie jest w żadnej bańce mydlanej. Temat wykluczenia komunikacyjnego był już przez nas poruszany, nie wiem czy nie dwukrotnie. Rozmawialiśmy na ten temat, że no, wszyscy chcielibyśmy się pochylić, te programy pilotażowe były dzisiaj pewnie ze względów finansowych nie funkcjonują. Ja mimo wszystko cieszę się z każdej aktywności Państwa, jeśli mogę tak sobie to ocenić. Natomiast to, co Pani przed chwilą dostarczyła, przeczytałem. Myślę, że wnikliwie na jedno Państwu chciałbym zwrócić uwagę. Dofinansowanie dla samorządu wynosi maksymalnie 3 zł do 1 zł kilometra. Nie wiem, czy Pani pochyliła się też nad tym, żeby sprawdzić, ile faktycznie wynosi koszt jednego kilometra takiego transportu, bo to dałoby nam pewien też obraz, że na przykład 3 zł nie dostajemy, a 5 musimy dopłacić. Być może. W związku z tym, przeliczając to później na kilometry, powodowałoby, że te środki, które my mamy zabezpieczyć, byłyby znaczne. I przypominam, chyba wszyscy byliśmy tutaj zgodni, że to zadanie w większości należy do gmin, a my możemy w nim współuczestniczyć w jakiejś wysokości. Więc przestańmy, drodzy Państwo, przerzucać się, że ktoś widzi, a ktoś nie widzi, bo my to wszyscy widzimy. To trzeba to przekuć na liczby. Nie sprzeczam się, że nie ma diagnozy, czy ona była, czy nie była, czy trafna, czy nietrafna. Temat do dyskusji, ale ja jakby nie życzę sobie jako też radny tego, że ja jestem biedny albo w bańce mydlanej jakiejś żyję, bo w niej nie żyję, droga Pani. Ale wszyscy, tak jak jeździmy, to przepraszam, to co Pani powiedziała, to ja mam się teraz przesiąść na rower, żeby nie być w bańce mydlanej w samochodzie jechać. No przepraszam bardzo, no ale to tak chciałbym, żebyśmy tutaj się powstrzymywali przed takimi stwierdzeniami, wszyscy powinniśmy się pochylić nad, czy to za chwilę dziećmi, których rozmawialiśmy już na komisji, czy to nad wykluczeniem komunikacyjnym. To jest problem i gminy sobie z nimi poradziły. I to, co tutaj wskazane zostało, moim zdaniem jest tylko i wyłącznie jakąś małą częścią dofinansowania do transportu publicznego. I trzeba mieć świadomość, że musimy zabezpieczyć znaczne środki i w tym wszystkim musi partycypować gmina w jeszcze większym zakresie niż my, bo my tego zadania nie dźwigniemy i to są bardziej zadania gminy niż powiatowe. Proszę bardzo.
Wystarczyłoby, naprawdę. I ludzie by widzieli, że my pracujemy razem dla nich, a nie oddzielnie. I coś z tego dobrego by mogło wyniknąć.
Drodzy Państwo, ja tylko dopowiem, że nie wkraczając w kompetencje zarządu, ale my również jako radni działamy w różnych komisjach. Mamy, wydaje mi się, kierunkową taką komisję, którą jest Komunikacji i Bezpieczeństwa i też nam nikt nie zabiera pola czy płaszczyzny do pracy z wykorzystaniem pełnego zasobu pracowników starostwa, naszej wiedzy, specjalistów. My naprawdę mamy również narzędzia, my nie musimy się oglądać na zarząd, na starostę, nie podejrzewam nikogo o brak chęci współpracy, ale my również mamy takie uprawnienia. Proszę z nich korzystać. Bardzo proszę, nie wiem, pan wicestarosta. Włączenie mikrofonu. Pani radna, cieszę się z tych słów, bo albo Pani przeczytała protokół, albo pamięta Pani z komisji czy sesji ostatniej, też to wspominałem. I to, co Pani Motyka tu przedstawiła, to są środki na 2025 rok. Na poprzedniej właśnie sesji bądź komisji, pamiętam, wskazywałem, że aby nasze szkoły, bo tutaj na tym się Pani skupiła, mogły przyciągnąć nam dzieci z naszego terenu, naszego powiatu czy też innego, to te rozwiązania muszą być systemowe i nie mogą trwać rok. <clears throat> Z tego, co przeczytałem, to jest na 2025, nie wiem dlaczego nie na kolejne lata, bo tak jak Pani wspomniała, Pani decydując się na to, czy dziecko Pani wysłała do Kamienia, chciała Pani wiedzieć, że ono dojedzie tam przez cały okres edukacji, a nie tylko jeden rok, prawda? Więc proszę zwracać na to uwagę. Te 3 zł, które wspomniałem, wynika z tego, że z mojego pewnego doświadczenia zawodowego <clears throat> nie oczekuję od Państwa tego, że wskażecie, ile faktycznie będzie kilometr, ale trzeba mieć to na względzie. <clears throat> I nic nas nie zwalniam, jestem tego samego zdania, z obowiązku pracy. Otrzymujemy dietę, zdecydowaliśmy się na tą pracę, mamy też możliwość zwolnienia z pracy ustawową i to, kto jak będzie pracował, jak bardzo będzie chciał się angażować, to jego sprawa. Oczywiście tutaj zarząd czy też są to pracownicy etatowi, ale przestańmy, drodzy Państwo, wytykać sobie, kto jest na etacie, kto czym jeździ. Nie czepiam się tego, ja to zwróciłem tylko po to, żebyśmy nie mieli takich zapędów na przyszłość, że my zawsze tam kogoś próbujemy dogryźć. Jeśli mówimy o jakiejś takiej współpracy, to bądźmy tym konsekwentni, a nie deklarujemy chęć pracy, współpracy, a za chwilę. Ja chciałbym, żeby Pani się do tego już może nie odnosiła i proszę nie traktować jako moją uwagę, tylko taki apel do nas wszystkich. Ja też, jeśli popełniłem gdzieś błąd, to też jestem w stanie przeprosić. Natomiast no, staram się być w tym wszystkim uważny i też szanować Państwa i nie podosądzać nikogo o złe intencje. Momencik, najpierw pan Jan Magda. Przepraszam, ale ja sobie pozwolę jednak odpowiedzieć. Panie radny, myślę, że tym, jak dużo zabieram głos i nie tylko dlatego, żebyśmy przeprocedowali uchwałę, ale w zasadzie w każdym punkcie się odnoszę do tego, wyrażając swoją opinię, zdanie, czy też proponując. Nie chcę zabierać kompetencji przewodniczącym Rady, komisji, przepraszam, natomiast jeśli jest taka wola, dzisiaj może przez pana wyrażona i pozostałych radnych, to ja nie widzę przeszkód, żebyśmy się spotkali. Powiem więcej, to nie będzie 3 godziny, to będzie pewnie ileś spotkań, ale jestem do tego otwarty. Proszę mi nie zarzucać tego, że ja robię coś w pośpiechu. Państwo jako przewodniczący komisji też macie prawo do tego, wskazałem kierunkową, ale to niekoniecznie musi być kierunkowa. Możemy to zrobić wszyscy na wspólnym posiedzeniu. Daleki jestem od tego, żeby coś skracać i tak jak powiedziałem, i proszę też nie zarzucać tego, że ja prowadzę obrady w sposób krótki, oby jak najszybciej, bo w każdym punkcie możecie Państwo to później przeczytać w protokołach, czy to z komisji, czy z sesji. Staram się zabierać głos i wyrażać swoje zdanie i nikomu tego ani nie umniejszam, ani nie uniemożliwiam. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Pani Wydawca.
Robimy jakieś analizy, tak?
Może dopowiem tylko, pozwolicie Państwo, żeby tutaj wyjść naprzeciw koledze radnemu, że jednak zajmuje stanowisko jakieś. Drodzy Państwo, chyba trzeba sobie uzmysłowić, już abstrahując od tej długości hamowania, jak wygląda opiniowanie projektu organizacji ruchu, przez jakie instytucje to przechodzi, poza osobą uprawnioną, w zależności od kategorii drogi, jest to zarządca drogi, jest również policja, a to powinna być wiodąca w tym zakresie raczej. I dopiero na końcu, w zależności znowu od kategorii drogi, albo zatwierdza organizację ruchu starosta, albo nawet wojewoda. I tak wygląda mniej więcej, w takim skrócie, ale proces zatwierdzania organizacji ruchu. Pewnie, że my jako użytkownicy czasami się dziwimy, dlaczego jest tak, a nie inaczej, natomiast proszę tylko mieć na uwadze, że przechodzi to przez instytucję i jest projektowany przez osoby z uprawnieniami. Tak, ja pamiętam ten przykład, to akurat mówimy o Witku Zalesiu i on się z częścią mieszkańców przede wszystkim może i użytkowników spotkał z aprobatą, ale też część była niezadowolona, bo wówczas jest dohamowywanie, później takie szybki start, nie wszyscy byli zadowoleni. Natomiast pozwolę sobie tylko powiedzieć, drodzy Państwo, że czy to byłoby 50, czy 70, czy 30, ta droga hamowania byłaby wystarczająca. To przede wszystkim problemem jest to, że ludzie nie dostosowują się do tych ograniczeń. I to jest największy problem, bo wprowadzimy 50, no to jest już tylko następstwo, a wszyscy byśmy oczekiwali, żeby jednak były środki takiej represji na użytkowników dróg, kierowców, którzy łamią również te oczekiwane przez nas przepisy. Jakby tam było 30, to też może ktoś by jechał 70 i coś by się wydarzyło. I tu mamy pewien problem, jak sobie z tym poradzić, no bo jak no nie mam radarów, nie można stawiać, albo nie ma, no policja coraz częściej, jak widzę, staje, akurat no, jestem użytkownikiem może większości dróg powiatowych, ale jednak z radarami nawet w centrum Wolina i to dobrze, bo to znaczy, że ta prewencja jest większa i trochę takie pohamowanie przynajmniej na dłuższy okres czasu działa, że obawiamy się, czy tam nie będzie, ale to jest problem, myślę. Bardzo proszę Panie. Nieprawda, Pani Radna, przed chwilą Pani powiedziała, że Pani widzi, jak jeżdżą samochodami i sama Pani pewnie może stwierdzić jako kierowca, że ta prędkość jest większa niż dopuszczalna. To chciałem powiedzieć. I to nie znaczy, że powinniśmy nie robić przejścia albo stosować tunele. Mówię o praktyce, która niestety taka jest. A to czy tam ma być 50-70, to tak jak wspomniałem, tylko chciałem zwrócić uwagę na proces, a Pani pewnie to też doskonale zna, na proces sankcjonowania organizacji ruchu przez jakie szczeble i kto jest uprawniony do tego, żeby ją zatwierdzić. Może biegł, może schodził, nawet rowerzysta jadący tam na dzisiaj bez tej ścieżki, to był wielki problem, a wielkim problemem jest również to, droga Pani, że drzewa od Wolina do Łunina, to jest to aleja zabytkowa. W związku z tym skrajnia drogi jest mniejsza, robi się tam wąsko. To jest największy problem. I całe szczęście, że ta ścieżka powstała, nawet jeśli jest to przejście, tu pan radny też mówił o Międzyzdrojach i też jest takie przejście. Natomiast co do tego 50 a 70, to jak sobie przypominam czwartą klasę szkoły podstawowej, to już tam się uczyliśmy z tej długości hamowania i chyba nikomu nie trzeba udowadniać, że 70 a 50 to ta droga hamowania będzie krótsza przy 50 na godzinę.
Ja mam jeszcze...
Proszę Państwa, ja nie wiem, czy starosta chce powiedzieć, natomiast z doświadczenia znowu swojego zawodowego wiem, może tutaj przy okazji ścieżki tak akurat takim obszarem nie jest objęta ta inwestycja, natomiast jak widzicie Państwo na przykład drogą S3, to jest to plac budowy, tam za organizację ruchu odpowiada wykonawca i on ustanawia znaki drogowe, czy to ograniczające prędkość, czy też kierunki jazdy. Nie wiem, czy ta ścieżka rowerowa wkracza aż w teren jezdni, czy to jest traktowane jako cały plac budowy. Tego nie wiem, no, może pan starosta wie, to proszę i myślę, że tu się nie będziemy przekonywać. Uważam, że to powinno podlegać jakiejś analizie, bo wszystkim nam, jak tu siedzimy, zależy na bezpieczeństwie i jest pełna zgoda, że ta droga jest wąska, nic nią na tą chwilę nie zrobimy, bo sam jako mieszkaniec gminy Wolin i pracownik wielokrotnie próbowaliśmy też dokonać przycinki drzew. Tam we wszystkim uczestniczy konserwator zabytków i to jest bardzo, bardzo trudny proces, żeby przejść może podcinkę, takie cięcia pielęgnacyjne tak, natomiast wycinkę to już jest duży problem. Panie starosto, chciałby pan? Myślę, drodzy Państwo, że to też może wynikało z tego, że chwilę wcześniej mieliśmy wspólne posiedzenie komisji. No ale jakby z tego zaproszenia nie skorzystali przewodniczący. Ja tylko dopowiem, drodzy Państwo, że i też to akcentowałem na ostatniej sesji, że dostaliście Państwo, chyba Pani właśnie, Pani Aniu, na temat tego, kiedy Pani może i jak wnioskować do budżetu, to też wskazywałem na to, żebyście Państwo się zapoznali z tą uchwałą w sprawie określenia trybu prac nad projektem. I to jest, tak jak Pan tutaj Jan Magda zauważył, jest to nasz przywilej, czy przewodniczących, a czy ktoś z tego skorzystał, czy nie, no to trudno nam sądzić. Proszę się wczytywać ze zrozumieniem i proszę nie traktować tego jako złośliwość, ale jak dostajemy dokumenty, to proszę nad nimi się skupić, doczytać i wtedy korzystać ze swoich uprawnień. To ja odpowiem. Panie Janie, ja już ostatnio dyskutowaliśmy, że tak jak każdy razowo zwyczajowo dzwonię do przewodniczących, pytam, czy wyrażają wolę na wspólne posiedzenie.
Odpowiednio wcześniej każdy z nas, zgodnie z uchwałą tutaj w sprawie kształtowania budżetu, może składać wnioski do budżetu. Już powiedzieliśmy sobie, kiedy to jest koncert życzeń, kiedy możemy później wnioskować o zmiany, więc jakby nie uważam, że praca nas, radnych, tutaj została w jakiś sposób ograniczona. Natomiast przyjmuję tę sugestię, bo przed chwilą rozmawialiśmy w innym temacie właśnie szpitala, to też nikt z Państwa tego nie podjął, a mi przez chwilę umknęło, ale wydaje się, że warto by było zaprosić Panią Prezes, aby opowiedziała nam, jak wygląda dzisiaj szpital. A mówię to dlatego, że miałem okazję i przyjemność ostatnio uczestniczyć w posiedzeniu zarządu, a później było spotkanie z Panią Prezes, więc uważam, że jest i co powiedzieć, i czym się pochwalić, bo od czasów, kiedy ten szpital był w takiej ruinie, to dzisiaj on się podnosi, też i wynik finansowy jest tam dodatni, a znowu ta gałąź, o której tutaj wszyscy nikogo nie trzeba przekonywać, jak służba zdrowia i nasze zdrowie jest bardzo, bardzo ważna. A przeszliśmy, zobaczcie Państwo, wszyscy przez to jakoś tak nagle niezauważalnie, zostało tylko to zaakceptowane. Więc ja tutaj przyjmuję ten Pana tutaj sugestię, uważam za słuszną i będę proponował, jeśli Państwo wyrazicie wolę na wspólne posiedzenia, takowe będą z odpowiednim wyprzedzeniem, a jeśli Państwo będziecie sami chcieli w komisji procedować, to ja też nie mam uwag przecież. Także to już ostatnio zostało powiedziane, dzisiaj powtarzamy to, a spotykamy się w tym samym temacie, który Pan podnosił ostatnio, więc uważam, że na przyszłość jak najbardziej, i czy to dotyczy budżetu, czy każdej innej sfery naszego życia, a dzisiaj jak dotyczyło to rodzin zawodowych, czy tak jak wspomniałem szpitala, każdy z tych punktów wymaga pochylenia się, a przede wszystkim też tego, jak tu niektórzy są i nowymi radnymi, abyśmy wszyscy wiedzieli, co się dzieje, też potrafili później odpowiadać społeczeństwu, bo pewnie taką dyskusję też prowadzimy, więc myślę, że to nie ma złej woli z niczyjej strony. To tak na przyszłość. To bardzo. Panie Emilio, proszę o mikrofon. Drodzy Państwo, mieliśmy też wspólne posiedzenie jeszcze raz, do tego wrócę. Oddam za chwilę Pani mecenas głos. Mi się wydaje, że nie jest to uchybienie, ale każdy z nas ma prawo do odrębnego zdania, więc może poprosimy Panią mecenas, żeby tutaj Pani zajęła stanowisko. Chciałem, że było wspólne posiedzenie komisji, więc i tak jak wspomniałem, nikt jakby z tego uprawnienia, które wynika z uchwały naszej okołobudżetowej, z tego nie skorzystał, więc idąc tym tokiem myślenia, Panie Janie, idąc tym tokiem myślenia, to gdyby było tak, że przewodniczący komisji zbojkotowali pracę komisji budżetowej, to byśmy nie podjęli uchwały, Pana zdaniem? No dlatego, tak literalnie czytając, mogłoby tak być, że brak udziału przewodniczących pozostałych komisji skutkuje tym, że... No ja uważam, że należy domniemać, że spotkaliśmy się na wspólnym posiedzeniu. Wszyscy mieli prawo i przewodniczący komisji również. Nikt nie skorzystał z prawa przysługującego mu. No, Panie Janie, jest to przywilej lub uprawnienie. Nikt z tego nie skorzystał, bo to tak jak wspomniałem. Gdyby ktoś chciał zbojkotować pracę komisji budżetowej, to proszę zauważyć, jakie skutki by to niosło, byśmy dzisiaj nie mogli uchwalić budżetu. No bo przecież... Ale jeszcze raz przypominam, że z tego zapisu, który Pan cytował, wynika, że przewodniczący czy komisja budżetowa opiniuje po wysłuchaniu. To gdyby było tak, że nikt się nie stawia z tych pozostałych komisji na komisji budżetowej, to również komisja budżetowa nie może zaopiniować, prawda czy nie? No ale ja idąc tym tokiem myślenia. Dobrze, tak. No dobrze, ja tylko mówię, że może być szerzej czytany i mogłoby dojść do takiej sytuacji. Ale oddaję Pani mecenas głos, bo będziemy tutaj wszyscy. Myślę, że wszyscy bardzo chętnie wysłuchamy. Dziękuję. Ja nie podzielam tego zdania, stoję na stanowisku, które wyraziła Pani mecenas, że mamy tutaj uchwałę kierunkową i pragnę przypomnieć, że jeszcze przed chwilą Pani Janie wskazywał Pan na pewne teoretycznie uchybienia, które wynikają z uchwały, po czym za chwilę mówi Pan, że można to uznaniowo potraktować. No ja jednak uważam, że powinniśmy procedować zgodnie z przepisami prawa i aktami naszego prawa miejscowego, jakim są nasze tutaj uchwały i określające tryb. Bo znowu rozszerzając ten wątek, który Pan wspomniał, pominęlibyśmy komisję budżetową na przykład. Uważam, że nie, że tutaj po to ta uchwała jest. Gdyby jej nie było, pewnie sytuacja wyglądałaby inaczej, ale w 2011 roku ktoś podjął, nawet byłem wtedy radnym i tak do dzisiaj 13 lat szczęśliwie to funkcjonuje. Ale to myślę, że na dzisiaj, czy na przyszłość nie zabiera Państwo takiej możliwości, więc nic się złego nie dzieje. Natomiast no, tryb jest trybem i tak jak wspomnieliśmy wcześniej, koncert życzeń był do, pamiętam, 15 października i wówczas również można było wyrażać wolę, zgłaszać do budżetu zgodnie z tutaj naszą uchwałą. Tego się trzymajmy, nie traktujmy, że jedno uznaniowo, inne nie. Jeśli przepis wskazuje nam konkretnie, to się jego trzymajmy. Proszę Pani mecenas jeszcze chciałabym dopowiedzieć, może to też Państwa tutaj jakby wyczerpię, wciąż widzę wątpliwości. Mikrofon. Ja jeszcze raz, drodzy Państwo, pragnę podkreślić, bo traktuję się dzisiaj jako ten, który prowadzi wspólne posiedzenia, proponuję, Trochę winny temu, że my nie mamy czasu. My mamy go tyle, ile Państwo będziecie chcieli i sami, nie muszę to być ja, to jest tylko zawsze propozycja, każdy z przewodniczących komisji, ale też wy jako członkowie możecie zawnioskować o to, żeby się spotkać w każdej sprawie, formalnie bądź też nie. Ja nie widzę tutaj żadnych ograniczeń. Ja też nie muszę prowadzić tych wspólnych posiedzeń. Od samego początku proponowałem Państwu, żeby ktoś jakby... Ja ją przyjmuję, natomiast chciałbym, żeby tutaj takie odium nie spadło, że ktoś kogoś ogranicza, bo z tym się nigdy nie zgodzę. Tak jak każdy dysponuje czasem, możliwościami, ma prawo się wypowiadać. To już dzisiaj w każdym miejscu podkreślamy, że jeśli temat jest ważki dzisiaj specjalnie, może nie specjalnie, ale wskazałem też temat szpitala, służby zdrowia, bo pochyliliśmy się nad jakimś, no, jest o czym dyskutować. I czy Państwo będziecie chcieli sami w grupach, formalnie, nieformalnie, to Państwa wola. Szanuję to, że nie wszyscy są radnymi, nie mają tego doświadczenia samorządowego, to proszę nie wstydzić się pytać. Ja też jestem zawsze do dyspozycji, czy tu kancelaria z pewnością, jeśli coś miałoby przyjąć kształt formalny, czy poprzez uchwałę, czy każdą inną formę, to myślę, że grzechem na pewno nie jest pytać się. A ile Państwo chcecie na to czasu wygospodarować? Wasza wola. Bardzo dziękuję, bardzo Państwo. Myślę, że znowu, jeśli byśmy poszli tym torem, to będzie pytanie, odpowiedź i zabraknie tej dyskusji, która tutaj dzisiaj wybrzmiała, że jest potrzebna. Myślę, że każdy ma prawo do inicjatywy oddolnej i to jest ten czas, żebyśmy też wypracowali pewien faktyczny schemat współpracy. I ja tego Państwu życzę i Wam, i rodzinom też takiej życzliwości, aby między nami, jeśli dochodzi do nieporozumień, to żeby one też miały odpowiedni poziom i żeby ta dyskusja zawsze była konstruktywna, a od nas zależy, jak ona będzie i jak będziemy pracować. I tego Państwu sobie życzę, bo budżet jest nasz, ten powiat jest nasz, my za niego odpowiadamy i też, a przede wszystkim za naszych mieszkańców, za to, jak żyjemy, w jakich warunkach. To, że te środki są takie, a nie inne i zawsze niewystarczające, wynika ze specyfiki naszego powiatu. Ale zróbmy wszystko, aby to się zmieniło, abyśmy kiedyś mogli powiedzieć, że byliśmy współautorami tego, że podnieśliśmy trochę może jeśli nie stąd, to że żyje się po prostu lepiej, że stworzyliśmy warunki, a nie różnią nas podziały, że ktoś jest z lewej czy z prawej strony, tylko przyświeca nam jeden cel, jakim jest życie naszych mieszkańców i tego Państwu i sobie życzę i zapraszam jeszcze raz na, tutaj pewnie w imieniu pana starosty również na Wigilię. Myślę, że tam też jest moment do tego, żebyśmy właśnie sobie już trochę w innej atmosferze porozmawiali i też te relacje może trochę zbudowali, jeśli one zostały, aby nie zostały jeszcze.
Zamykam siódme posiedzenie sesji Rady Powiatu w Kamieniu Pomorskim. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.